ما أراك. توقف واستسلم أحسن لك. أنا وقتك يا ابن القحبة. أنا أعرف أنك هناك، أظهر نفسك.
Jeszcze jeden tam biegnie. Czy my tu mamy jakąś, nie wiem, ani nie wyświetla mi, ile mam amunicji. Chyba jest nieograniczona. Czy to dziwne, bo nie można...
يا اللعنة.
يا للعنة،
Nieźle, nieźle to było.
يا هذا ما هذا يا رب، إنه هناك.
Ale wiecie co, ten poziom mi się nie podoba, ponieważ idziemy i kolejnych wykańczamy, a oni nas w ogóle nie widzą. Nie rozumiem czemu. Tam przecież wybuchł granat, to oni już tu powinni biec. W każdej innej grze za alarm, o Jezus. Zawiadomilibyśmy całe mnóstwo wręcz zastępy strażników. A tutaj nic, tu idziemy i strzelamy sobie. No. Jak na razie to tak gierka mi się średnio podoba, wiecie? Zdecydowanie chyba najgorsza część. No nic, ale zobaczymy. Może się rozkręci, może to tylko początek jest taki.
أنت تمزح، لكنهم يأتون دائما للبحث.
يا صديقي، أنت تقلق كثيرا. كل ما سيجدونه عندما يأتوا هو دما وجثثا ميتة. إنهم لا يعرفوا أنه على قيد الحياة.
No nie, sam jednak umie przechodzić przez przeszkody.
أتمنى أن تكون محقا. هل كلهم موتى؟
جميعهم عدا ذلك الذي اصطحبناه معنا، فقد كان بعيدا عن اللغم عند الانفجار.
Przydałoby się kogoś zabić po cichu.
لا يمكنك الاحتفاظ به هنا، فالأمريكيون سيأتون للبحث عنه.
يمكن أن يأتوا، لكنهم سيملون خلال 5 دقائق ويعودون.
Oczywiście oni już tego nie zauważyli.
هذا
هيا نذهب للقبض على هذا الحقير. تحرك! سأرمي قنبلة.
O mój Boże.
هذه نهايتك، سوف تموت. إنني أعيد أعينكم، إنه هناك.
Strzelaj mu po nodze. Sam, zabij go.
يمكنني القيام بذلك.
To jest kałach, najcelniejsza broń na świecie. Sam, zabij go.
انتظروا، إنني أعبئ ذخيرتي. يا غبي، لن نقع في فخك.
Dobra, czerwona beczka.
خذ هذا أيها الغبي.
Czerwone beczki zawsze wybuchają. W każdej grze. Zauważycie, czerwona beczka jest wybuchowa.
أفضل عندك يا حقير. قنبلة، هذه نهايتك أيها الخنزير. هل أنت مستعد؟
Wow.
إني أعيد التزويد، استمروا في شغله.
Teraz nas osaczą.
لا تحاول الهرب مني أيها الجبان.
Co oni krzyczą?
أرني ما أفضل عندك أيها الحقير.
Tak, ja też cię kocham.
قوموا بتغطيتي، إنني أعيد التزويد.
Wybitnie nudny poziom. No co, gdzie oni są? Lepsze takie patenty z chowaniem się to najlepsze są w Gears of War.
من الغباء أن نبقى هنا.
Nie wiem, czy graliście. To jest gra od Epic Games. Na silniku też Unreala.
ابقوا في مخابئكم أيها الرفاق، لن نذهب إلى هناك.
Tylko już trójki, nie dwójki. Bo ten Splinter, nie wiem, czy wiecie, ale ten Splinter Cell działa na silniku dwójki. To jest Unreal Engine 2.
لن نقع في هذا الفخ أيها الوغد.
Więc już dość wiekowy.
إليك بهذا أيها الحقير.
Co najmniej silniczek graficzny.
تحرك، اذهب اذهب. حصرتك أيها. أحتاج ذخيرة.
Oj, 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 oj. Zabij go, zabij go.
هل مع أحد أي ذخيرة؟
Boże!
احمي ظهرك.
Sam strzelasz jak
اخرج أيها الأحمق.
اذهب اذهب.
قنبلة، انتبهوا،
moja babcia, która nigdy nie strzela. O Jezu.
إنني أراه هناك بالأعلى. هل أنت خائف؟ من الأفضل أن تكون كذلك.
Zginiemy. Ponieważ genialny Sam nie umie szybko biegać. Ktoś tam jeszcze stoi. Wykosiliśmy całą bazę. Mamy nieskończoną ilość amunicji, jak na prawdziwego agenta przystało. Gdzie mam iść? Wiecie co? Takie gierki były kiedyś... Czekajcie, jak to się nazywało? Konflikt coś tam. Był Wietnam, Desert Conflict, coś takiego. I na razie ta gierka mi przypomina to. Ot, taka prosta strzelanina.
جميعهم عدا ذلك الذي اصطحب.
إنه هناك، إنني أراه.
يا إلهي، حان وقتك يا من واخذوا عليه. هيا هيا. يا هذا، هل تسمعني؟ تحرك، اذهب اذهب.
No, jeden na dachu. Tam się granat rzuciło, ale już nie mamy.
لا تختبئ مني يا جبان. أين أنت؟
إنه هنا.
لقد نفذت ذخيرتي، أعطوني ثانية لإعادة التزويد.
Masakra.
حان وقتك يا القحبة.
No zabij go wreszcie, sam.
هيا اخرج وقاتل كالرجال. ما هذا؟ اخبط. لقد أمسكتك يا غبي.
Jak na razie ten poziom jest prosty bardzo.
عليك اللعنة.
A jedyną trudnością będzie to, że nam się życie nie odnawia.
Wiecie co, grafika jest brzydka, a gra ma wymagania,
إننا لسنا أغبياء أيها الأحمق، لن نذهب إلى هناك. إنني أرى.
هذه نهايتك، سوف تموت.
że szok. Po prostu tnie się.
اخرجوا أيها الحمقى.
انظروا، إنه هناك.
Ciężko jest w ogóle ją nagrywać. Tu nikogo. Też nie widzę nikogo.
لا، هذا الحظ.
إنه هو. واو.
خذ هذا أيها الوغد.
كف عن الاختباء مثل البنات الصغيرة، أنا أعرف أين أنت.
انتبه على جهتك. اذهب، أعطني ما أفضل عندك يا حقير. هذه نهايتك أيها الخنزير.
Wow. Prawie ci się udało. To te skrzynki chyba wybuchają, to nie będziemy za nimi za długo siedzieć. Dobra, idziemy dalej. Uratuj dowódcę oddziału. Mogę przeskoczyć? Sam. Przeskocz. No, przeskocz. Sam! O rany, nawet przeskoczyć nie mogę. Strasznie. Mam wrażenie, jakby Ubisoft się cofnął niesamowicie
كيف تجد ذلك أيها حاصرناه؟
w stosunku do poprzedniej części.
تقدموا، تحركوا تحركوا، اذهب. هذا ما ظننت، إنك جبان. <laughs> يمكنهم التبول وهم يراقبون المنطقة. كلما طال بحثي عنك جريت. خذ بعضا من هذا.
Kończono poziom pierwszy.
حصرتك أيها الكلب، لن تنجو. تحرك.
هل يعجبك هذا أيها الوغد؟
To jest chyba coś w rodzaju achievementów, wiecie?
لن نذهب إلى أعرف أين أمك يا حقير.
إنه هناك، إنني أراه.
لا يمكنك الاختباء للأبد أيها الجبان.
I oto to jest opowieść, proszę Państwa, jak Sam Fisher sam wygrał operację Pustynna Burza, gromiąc wszystkich Irakijczyków.
نعم، عليك الاختباء يا حقير.
Okej, tu nic nie ma. Kolejny AK.
Tutaj Sam najwidoczniej jeszcze nie umie patrzeć pod drzwi. Nie nauczył się wyciągać lusterek z samochodów, ani innych takich bajerów dla specjalnego agenta. Czekaj, bo zabłądziłem. A gdzie mam iść? Chyba tutaj. Tak. Co to jest? Aha, to chyba przesłuchują naszego kumpla.
قل لي ما اسم كتيبتك. Tell me the name.